Już nie ma. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Zarzycki. Startuję z miejsca ósmego z list K W W Kukiz piętnaście. Mam pięćdziesiąt dwa lata, wykształcenie wyższe, pracuję w administracji morskiej, zajmuję się bezpieczeństwem morskim. Proszę Państwa, muszę to powiedzieć, to jest ważny element. Często z wyborcami, rozdawając swoje ulotki, promując swoją osobę, wyborcy zadawali pytanie. Chcę zagłosować na Kukiza, ale nie wiem na kogo. Nie będę kłamał oczywiście, że skoro to ja rozdawałem swoje ulotki, mówiłem, niech pan, pani zagłosuje na mnie. Ale dokładałem jeszcze taką rzecz. Mam przed sobą, mam przed sobą kartkę Wojownicy piętnaście. Często poruszałem ja i inne osoby z tego stowarzyszenia, bo to jest stowarzyszenie od niedawna, nowo powstałe. Powiem krótko. Ludzie należący do tego stowarzyszenia, z naszego okręgu jest ich czterech. Na dwudziestu czterech jest czterech kandydatów. Jestem jednym z nich. Wybaczcie, koledzy, że nie będę wymieniał pozostałych trzech. Mówię koledzy, bo to są mężczyźni. No bo głupio, skoro ja tutaj stoję, wyjdą oni sami i pokażą te kartki i będą siebie promować. To są właśnie najwierniejsi z wiernych, co media często zarzucały o wszelkiej maści odejściach, kłótniach w, w ruchu Kukiza. Czyli już domyślacie się Państwo, ci byli zawsze wierni Kukizowi, członkowie tego stowarzyszenia. Jest ich niewielu w całej Polsce. Te osoby, jestem zaszczycony, że, że należę do nich, te osoby można przyrównać do gwardii przybocznej Pawła Kukiza. To są właśnie wojownicy. To oni, jeśli Państwo w, w internecie, szczególnie na Facebooku czytacie, są tam różne spoty reklamowe, właśnie Wojownicy piętnaście. Są tam, są tam często właśnie posługują się nagraniem Husaria. Dlaczego husaria? Jesteśmy Polakami i wiemy, co to jest husaria. To była najlepsza jazda W czasach całej naszej Rzeczpospolitej. Husaria była niezwyciężona przez ponad sto dwadzieścia pięć lat. Bali się jej wszyscy. Pamiętamy odsiecz wiedeńską, ale husaria również walczyła ze Szwedami. Husaria nie bała się nikogo i niczego. Dlatego wojownicy piętnaście przyjęli to za symbol, dlatego w swoich spotach reklamowych posługują się właśnie często symbolem husarii. Proszę Państwa, wracając, widzicie, jestem w mundurze marynarskim, reprezentuję administrację morską. Pracuję w tej administracji prawie dwadzieścia pięć lat. Wcześniej pływałem. Ze względów zdrowotnych musiałem przejść, pracuję na lądzie w administracji morskiej w kapitanacie portu Szczecin. Proszę Państwa, w drugiej ręce mam banderę. Często i gęsto ludzie mieszają, przy różnych świętach wywieszają bandery. Trochę mnie to boli, bo trzeba rozróżnić flagę od bandery. Dla przypomnienia, to jest bandera. Biało-czerwona jest godło. Bez godła, bez orła jest flaga. My wywieszamy przed oknami, na balkonach, wywieszamy flagę, nie banderę. Ja walczę, jeżeli zostanę posłem, będę walczył o przywrócenie właśnie bandery na polskich statkach. Dzisiaj banderę można zobaczyć na jednostkach administracji morskiej, na przykład u mnie, na holownikach, na jachtach prywatnych. Na statkach nie. Nasi marynarze pływają pod obcymi, tak zwanymi tanimi banderami. Będę walczył o to, żeby przywrócić tą banderę na naszych statkach, żeby polscy marynarze nie musieli pracować u obcych armatorów, żeby pracowali u naszych armatorów. I żeby pracowali u polskich armatorów, na polskich statkach, pod polską banderą i za godziwe pieniądze.
Brawo.
Moim hasłem wyborczym jest przywróćmy gospodarkę morską. Ktoś zada z Państwa pytanie, przecież gospodarka morska była już przed drugą wojną światową. Tak, była. Ale mówiąc w moim haśle przywróćmy, mam zamiar, żeby nasi stoczniowcy, podobnie jak marynarze, nie musieli pracować u obcych agentów za granicą, żeby mogli to samo wykonywać w naszych stoczniach, u polskich przedsiębiorców, u polskich przedsiębiorców i za dobre, godziwe wynagrodzenie równoznaczne do tego, które dostają tam za granicą. Żeby nie wyjeżdżali za tak zwanym chlebem, żeby pracowali tutaj w Polsce. Dla przypomnienia, Nie to, że promuję tak zwany ten dawny system przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Nie promuję tego systemu. Ale pracuję w tej gospodarce, pochodzę z rodziny tak zwanej marynarskiej. W mojej rodzinie było bardzo wielu też stoczniowców, portowców. Ja te zagadnienia znam od kołyski, od dziecka. Dlatego mnie boli to, co się dzieje po tym tak zwanym dwudziestopięcioleciu, od kiedy przejęła Polska yy, władzę w sensie, w sensie demokratycznym, kiedy po osiemdziesiątym dziewiątym roku nastąpiły przemiany ustrojowe. Nastąpiły przemiany ustrojowe, ale politycznie, ale nie gospodarczo, nie jest związane to z gospodarką morską. Jeszcze raz zaznaczam, nie promuję dawnego systemu, ale proszę Państwa, to co było za tak zwanej komuny, w mojej dziedzinie, którą reprezentuję, działo się dobrze. Proszę pamiętać o tym, w jakim regionie mieszkamy. Szczecin jest miastem portowym. Stocznie poupadały. Armatorzy z, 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 polscy, nie, nie istnieje mnóstwo przedsiębiorstw. Kto pamięta, ja sam pływałem, przedsiębiorstwo Transocean. Związane było z rybactwem dalekomorskim. Transocean dysponował wielkimi statkami, z bazami, tak, z chłodniami. Pływały nas, nasze statki na bardzo dalekie łowiska. Falklandy, Morze Beringa na Alasce. Przedsiębiorstw rybackich takich jak Gryf Szczeciński, Odra Świnoujska czy Dalmor z Gdyni, to już tylko ludzie w moim wieku, tacy pięćdziesięciu i więcej latkowie pamiętają. Ludzie młodzi w ogóle nie wiedzą, że takie przedsiębiorstwa istniały. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, po tak zwanym układzie magdalenkowym, Polska, można powiedzieć, została sprzedana. Te przedsiębiorstwa, które wymieniłem, za bezcen były wyprzedawane statki. Za bezcen, z całym osprzętem. Tych przedsiębiorstw nie ma, zostały sprzedane za śmieszne pieniądze. Nie słyszałem nigdy od dwudziestu pięciu lat, żeby osoby za to odpowiedzialne poniosły jakąkolwiek karę, żeby postawiono im zarzuty. Tysiące ludzi znalazło się bez pracy, zarówno tych załóg pływających, ale pamiętajmy też, że te przedsiębiorstwa miały służby lądowe. Nikt do dnia dzisiejszego tych osób nie rozliczył. Wspomnę, jeśli chodzi o flotę handlową. W podobny sposób zostały sprzedawane statki, na przykład Euroafrika. Są dowody na to. Mogę wymieniać, proszę Państwa, bardzo długo. Gospodarka morska, chciałbym reprezentować ją w bardzo szerokim tego słowa yy, pojęciu. Proszę pamiętać, że związana z gospodarką morską jest żegluga śródlądowa. Zaniedbania tutaj sięgają nawet sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Kanały rzeczne, barki, one powinny pływać cały rok. Dlaczego wzorem państw tak zwanej Europy Zachodniej w Polsce tego nie możemy robić? Dlaczego nie ma sieci właśnie? W, w czasie działań drugiej wojny światowej, jak armia sowiecka na Berlin szła, Niemcy broniąc swoich terytoriów wysadzali tamy, śluzy. One nie zostały odbudowane i dlatego będę dążył do tego, będę dążył do tego, żeby nie zapomnieć, zaraz będę kończył, żeby nie zapomnieć o żegludze śródlądowej. Także y, takie, takie sobie cele y, wyznaczyłem. Na zakończenie tylko jeszcze chciałbym dodać bardzo ważną rzecz, y, żeby wyborcy potencjalni nie sądzili, że na przykład będę tylko reprezentował szeroko pojętą gospodarkę morską. Proszę pamiętać, ja pamiętam te czasy. Jeżeli w naszym regionie gospodarka morska kwitnie, kwitną wszystkie pozostałe gałęzie. Hotelarstwo, restauracje, oświata, to wszystko jest powiązane. Ludzie, którzy są zatrudnieni w przemyśle, w gospodarce morskiej, są zatrudniani również w pozostałych sektorach, sektorach tej.